Nowy rok szkolny dwa tysiące trzynasty dwa tysiące czternasty. Wszystkich serdecznie witam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzieci, rodzice, nauczyciele. Wielu rodziców zastanawia się, jaką szkołę wybrać, bo są trzy możliwości. Szkoła publiczna, państwowa, szkoła prywatna i szkoła katolicka. W tym zamyśleniu podam rys historyczny tychże szkół. Rozpoczynamy od nowej ery i Cesarstwa Rzymskiego, które obejmowało Włochy, Hiszpanię, Francję, Szwajcarię, południowe i zachodnie Niemcy, Podunaj i Ren oraz Brytanię. Po upadku Cesarstwa Rzymskiego, jest to rok czterysta siedemdziesiąty szósty, daje się zaobserwować ogólny zanik szkół państwowych, a zadanie wychowania młodych pokoleń zaczęło spoczywać na dynamicznie rozwijającym się Kościele. Przez długie wieki obowiązek edukowania spoczywał na parafiach, klasztorach, jak cystersi, benedyktyni oraz na katedrach. Kościół bacznie obserwował powstające kierunki studiów, a papieże chętnie powoływali do istnienia różne stowarzyszenia studenckie, które pozostawały pod protektoratem Kościoła. Tak z biegiem czasu powstawały uniwersytety w Paryżu, Napolu, Salerno, Padwie, Bolonii, Rzymie, Sienie, Pradze, Krakowie, Wiedniu, Kolonii i tak dalej. W Polsce szkolnictwo zaczęło rozwijać się od czasu Władysława Hermana w jedenastym wieku, a jego znaczący kształt objawił się za czasów króla Kazimierza Wielkiego, który w tysiąc trzysta sześćdziesiątym czwartym roku założył Akademię Krakowską. Nowe kierunki kształcenia zmieniały także nastawienie ludzi do ideału edukowania. Niemniej zawsze fundamentem kształcącym pozostawał Kościół. Takie zakony jak jezuici i pijarzy zyskali ogromną popularność. W następnych wiekach doszli inni, a zwłaszcza salezjanie. Od czasu oświecenia, a ściśle od rewolucji francuskiej w tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku rozpoczyna się gwałtowna walka ze szkolnictwem religijnym. Na gruzach rozwiązanego zakonu jezuitów powstała w Polsce Komisja Edukacji Narodowej w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku, a pierwszym ministrem oświaty został Stanisław Kostka Potocki, który jednocześnie pełnił rolę mistrza Loży Masońskiej w Warszawie. W drugiej połowie osiemnastego wieku, choć Kościół nadal pełnił znaczącą rolę edukacyjną, to jednak w toczącym się sporze ostatecznie zwyciężył duch świecki, a edukacja przeszła w ręce i pod nadzór państwa. W Polsce zupełnie inaczej losy wychowania, edukacji szkolnej przedstawiały się w okresie zaborów.
Ponownie szkolnictwo w tym okresie weszło w fazę dynamicznego rozwoju. Większość obowiązków wynikających z umysłowego kształcenia Polaków przejął Kościół. Tajne nauczanie przy mniejszych lub większych represjach zaborców, podtrzymywanie ducha katolickiego w zaborze prawosławnej Rosji oraz protestanckich, protestanckich Prus, walka o tożsamość narodową w okresie Kulturkampfu, organizowanie bibliotek i czytelni publicznych, tworzenie banków, bazarów oraz targów wielkopolskich, nauczanie w duchu pozytywistycznym polegającym na zwalczaniu analfabetyzmu, to tylko niektóre aspekty działalności edukacyjnej Kościoła Polskiego. Po odzyskaniu niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku ten niezwykły potencjał edukacyjny został należycie wykorzystany. Powstawały szkoły z internatami prowadzone przez zakony męskie, jak i żeńskie. Po reformie ministra wyznań religijnych i oświecenia publicznego Janusza Jędrzejewicza zaczęły działać w oparciu o własne statuty szkoły katolickie powszechne, zawodowe i średnie. Okres drugiej wojny światowej ograniczył działania polskiego szkolnictwa. Prowadzone były jednak pomimo represji okupanta w formie tak zwanych tajnych kompletów nauczania. Zazwyczaj to tajne nauczanie skupiało się wokół plebanii. Okres powojenny to niestety czas odbierania czy zamykania szkół katolickich. Trudny okres komunizmu przetrwały tylko nieliczne szkoły średnie. Po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym zaistniały sprzyjające warunki do szkolnictwa katolickiego. W mentalności Polaków dokonały się ogromne zmiany. Nawet rodzice niewierzący pokładają nadzieję w wychowaniu religijnym, uważając, że gwarantuje ono sukces wychowawczy i edukacyjny. Na podstawie danych statystycznych można ustalić, że w Polsce nauka szkolna podejmowana jest rocznie przez około sześć milionów uczniów, z czego tylko dwa procent to uczniowie szkół katolickich. W tym zestawieniu jesteśmy bardzo daleko za Niemcami, Francuzami, czy w ogóle za państwami całego świata. Osobiście pragnę Panu Bogu podziękować, że dał mi tę łaskę, iż jestem dyrektorem szkół katolickich, również i mieszkając w Koszalinie, mieście bardzo zeświadczonym, rodzicom uczniów, którzy wypełniają klasy szkół katolickich. Wydaje mi się, że jest to wielka łaska i wielka możliwość, żeby można było wyjść z miłością do tychże uczniów.
Pierwszoplanową misją szkoły katolickiej jest bowiem wychowanie mężczyzn i kobiet, którzy w przyszłości będą umieli oddawać swoje najlepsze zdolności dla dobra społeczeństwa i Kościoła. Kształtowaniu umysłu musi koniecznie towarzyszyć formacja sumienia i rozwój życia moralnego poprzez praktykę cnót, a także wdrażanie do życia społecznego i otwieranie się na sprawy całego świata. Takie integralne wychowanie jest nieodzowną drogą rozwoju i postępu jednostek i narodów. Pojęcie wartości, które zaczyna się od spojrzenia na, na wartość samego siebie, ad maiora natus sum, ten sylogizm bardzo tradycyjny w nauczaniu Kościoła. Do wielkich rzeczy jestem stworzony. On musi zespolić się w umyśle ucznia. Musi zespolić się właśnie z osobami, które go kochają, szanują, żeby podzielić swoje wnętrze, swoje serce. Bo we współczesnym społeczeństwie wychowanie do wartości jest bez wątpienia najpoważniejszym wyzwaniem dla całej społeczności edukowanej. No i pokora. Tylko człowiek, który zna swoją wartość, jednocześnie zapragnie cnoty pokory. Nawet wiara bez cnoty pokory pozostanie czczą, jakąś nazwą, ośmieszeniem człowieka, który nazywa się chrześcijaninem. Jezus sam mówi, że jestem cichy i pokornego serca. I właśnie ta nauka, ona charakteryzuje ucznia katolickiej szkoły. Wymagajcie od siebie samych, powiada błogosławiony Jan Paweł drugi. Wymagajcie sami, choćby inni od was tego nie żądali. Jesteście synami Bożymi i bądźcie z tego dumni. Wychowywać można tylko miłością, prawdziwą miłością, taką, jaki zarys zostawił nam święty Paweł, kiedy mówi, są trzy, wiara, nadzieja i miłość, ale z nich największa jest miłość. Wszystkim szczęść Boże.